Witam Państwa bardzo serdecznie. W poniedziałek drugiego lutego udało mi się nagrać dla Was odcinek bonusowy i będzie to taki mały miks. Chyba nie było jeszcze tak małego miksu na moim kanale o tak niskiej wartości, a będzie to miks za trzydzieści złotych. Dwie niedawne premiery Superlinie, Paradiso, którego nie mogę sobie zdzierżyć po ostatniej sobocie, że Koralowa Paradiso i Mega Paradiso były przegrane, więc może dzisiaj to się w końcu odmieni. I na sam koniec znany i lubiane Extra Linie. I jeszcze chciałbym dodać od siebie to, że jest nowy miesiąc, miesiąc luty. Chciałem to robić od samej, od samego początku mojego kanału, robić podsumowania, tak? I w lutym będziemy robić podsumowanie, ile zdrapek było trafionych, ile było przegranych, jaka, ile, ile pieniążków było wygranych, a ile było przegranych i na koniec lutego podsumujemy to wszystko i zobaczymy. Będę umieszczał w filmach taką tablicę, którą teraz widzicie i tam będziemy sobie to wszystko pisać. Powiem szczerze, że sam jestem bardzo ciekawy, jak na tym tutaj w ogóle wychodzę na tych zdrapkach. Wiadomo, że na minus, tak? No nie oszukujmy się, ale no kwestia, o jakiej kwocie mówimy, tak? Więc teraz będzie już to jasno, czytelnie i myślę, że taki schemat już zostanie na tym kanale, że będziemy po prostu te miesiące sobie tak podsumowywać. Może się kiedyś trafi taki miesiąc, że wyjdziemy na plus. Zobaczymy. Zapraszam Was do oglądania. I mamy już pierwsze super linie i jest to zdrapka z numerem czterdziestym czwartym. Dzisiaj mam niestety tylko cztery te zdrapki, więc nie zdziwię się, że jeżeli żadna nie będzie wygrana, przynajmniej strata nie będzie zbyt duża, bo tak jak mówiłem, ten odcinek kosztował mnie trzydzieści złotych, a my lecimy po pierwsze nasze symbole, a zaczynamy od słonia i monety. I monetę już tutaj na samym początku mamy, jedną i drugą. I teraz szukamy dalej. Dru-, w drugiej grze nie mamy nic. Dalej tutaj trzecia gra też nie ma nic i lecimy jeszcze niżej. W czwartej grze nie ma monety ani słonia i na samym dole też już nie mamy nic. Dobra, więc słonia w ogóle niestety tutaj nie było. I teraz mamy łódź oraz lody. Pierwsza gra nie ma nic. Tutaj była jeszcze moneta. Dalej tutaj mamy lody. Ok. I lecimy sobie niżej. Tutaj zobaczcie, są jedne i pod spodem drugie lody. I na dole mamy jeszcze jedne lody, a łodzi nie było, tak? Czyli no niestety na cztery symbole dopiero dwa mieliśmy na naszej tablicy. Dalej jest korona oraz klapki. Jest korona w pierwszej grze. Kolejna korona. W trzeciej grze nie mamy nic.
W czwartej nie mamy też nic, ok. I na samym dole, i na samym dole mamy koronę jeszcze, a więc i tutaj jeszcze jedna, a więc klapek też nie było. Strasznie taki dziwny początek. Po dwa symbole drapę i z tych dwóch po jednym jest, a tego drugiego w ogóle nie ma. Dalej mamy klucz oraz rolki i klucz jest tutaj w tej ciekawej linii, której brakuje tylko okularów. Tutaj jeszcze była korona. Jak ja tego nie zauważyłem? Ok, klucz i rolki. Tutaj nie mamy nic. Klucz już, tu, już tutaj widzę w samym rogu i na samym dole. I taka sama sytuacja, zobaczcie, rolek też nie ma. Na osiem symbolów cztery symbole były na planszy, czterech w ogóle nie było. Teraz jest biedronka i balony. Pierwsza gra nie ma nic, druga nie ma nic. Dalej sobie lecimy niżej. Tutaj nie ma nic. Tutaj też nie ma nic, no ciekawie. A tutaj tych symboli w ogóle nie ma, ani biedronki, ani balonów. Strasznie dziwna sytuacja, no ale pół zdrapki za nami. A mamy teraz parasol i tęczę. I parasol jest na samym początku. W drugiej grze już nie mamy nic. Trzecia jest kolejny parasol. Dalej, dalej jest tęcza. I na samym dole coś będzie jeszcze? Czy to już by było wszystko? Chyba to już wszystko. Nie ma ani parasola, ani tęczy. Jest sakwa i cytryna. Pierwsza, druga gra nie ma nic. Trzecia gra też nie ma nic. Strasznie mało tych symboli, naprawdę. I tutaj dopiero sakwa jest w samym rogu. Dalej mamy gwiazdę oraz księżyc. Teraz już myślę, że pójdzie w miarę szybko, bo mało tych symboli zostało. Na razie tylko księżyc jest na planszy. I tylko księżyc. Zobaczcie, gwiazdy też nie ma. Motyl oraz dzwon. I motyl już mamy tutaj. Jest dzwon. Kolejny dzwon. W czwartej grze nie mamy nic i na dole będzie coś jeszcze? Nie będzie już nic. Nie będzie nic. Cztery symbole nam zostały do końca. Czapka i słońce. Pierwsza nie ma nic, druga jest słońce. Jest kolejna czapka. Kolejne słońce miało być, bo czapka chyba po raz pierwsza. I tutaj jest jedno słońce i drugie słońce. I dwa symbole do końca nam zostały. I mamy teraz piłkę oraz kości. Chyba to nam w niczym nie pomoże niestety.
Chyba to nam w niczym nie pomoże. Piłka jest tutaj. O, jest, zobaczcie, jest linia. Jest piłka. A jednak pomogło. Kolejna piłka i na dole. I na dole, drodzy moi, już nic nie będzie. A więc mamy jedną linię. Pierwsza zdrapka w tym miesiącu wygrana i jest piątka, jest zwrot. I sprawdźmy sobie jeszcze kontrolne. Oczywiście trzy razy B. To była zdrapka z numerem czterdziestym czwartym, ta wygrana. A następna jest z numerem czterdziestym piątym, więc stety albo niestety obok. Nie wiem, czy tu jest jakaś zależność. Pewnie nie, pewnie to wszystko idzie losowo, ale... I tu zaczynamy od kwiata oraz gwiazdy. Pierwsza gra nic, druga nie mamy nic, lecimy sobie dalej. Trzecia też pusto, czwarta też pusto i na końcu, no nie mówcie, że nic nie ma, ani jednego, ani drugiego symbolu. Jeszcze sprawdzę sobie na szybko, ale no nie ma nic, nie ma nic. No początek dosłownie mega. Biedronka i rolki, czy coś tutaj się zmieni? Pierwsza gra nic nie zmieni, druga też nie, trzecia też nie ma nic, czwarta nie mamy nic i na samym dole, no aż nie wierzę, powiem wam szczerze, ale nie ma żadnego symbolu. Cztery symbole już zdrapane. Chyba nic nie przegapiłem tutaj. No ładnie. Mamy motyl i popcorn, i popcorn już mamy w pierwszej grze. Druga nie mamy nic. Trzecia nie ma nic. Czwarta też nie mamy nic i na dole. I na dole też nie mamy nic. Na sześć symboli mamy dopiero jeden. To nie może się dobrze skończyć ta zdrapka. Arbuz i kości. Pierwsza nic, druga nic, dalej. Trzeciej nie mamy nic. W czwartej dopiero mamy kości. I na samym dole coś będzie jeszcze? Będą, jedne kości będą. Ale arbuza jak nie było, tak nie ma. Na osiem symboli, które były zdrapane, mieliśmy dopiero dwa na planszy. Teraz mamy parasol oraz monetę. Parasol jest tutaj w samym rogu, już go widziałem. Jest moneta. W trzeciej rubryce coś będzie? Nie będzie nic. W czwartej nie będzie nic. I na samym dole też nie będzie nic. Połowa zdrapki za nami, a u nas na tej tablicy po prostu jest pustka. Serce i korona. Pierwsza gra nic, druga nie mamy nic. Trzecia nie ma nic. Jest korona w czwartej.
I na samym dole, i na samym dole jest jeszcze korona tutaj w środku, ale serca niestety nie było. Dalej mamy leżak oraz księżyc. Jest księżyc w środku. Jest jeszcze jeden. Leżak chyba gdzieś tutaj był, wydaje mi się. Właśnie tutaj był leżak. Jest i księżyc. Czwarta gra, jest leżak następny. I tutaj jeszcze jeden jest leżak. Troszkę zdrapka nabiera rozpędu, ale to już jest za późno. Za mało jest symboli. Tu już raczej nic z tego nie będzie. Rower i klucz. Jest rower. Mamy kolejny rower. Tutaj jeszcze był jeden księżyc. W czwartej rubryce jest klucz. I tutaj mamy jeden i drugi klucz już bez roweru. Dalej mamy okulary oraz cytrynę. Jest cytrynka, jedna i druga. Druga rubryka nie ma nic, trzecia nie mamy nic. Tutaj jest kolejna cytrynka. I na samym dole, na samym dole już jest pusto. Dalej jest ptak oraz krab. Pierwsza gra nie ma. Nie, moment, jest ptak tutaj w drugiej. Ok. W trzeciej jest kolejny ptak. I mamy tutaj jeszcze jeden i drugi ptak. Kraba nie było. I dwa ostatnie symbole, a jest to podkowa oraz słońce. Słońce jest na początku. Jest i podkowa. Kolejna podkowa. Jeszcze jedna i na samym dole w rogu już widziałem tutaj i nawet słońce jeszcze jest. Sprawdźmy sobie kontrolne. Oczywiście trzy różne, a więc ta zdrapka jest niestety przegrana, ale ta jedna była ze zwrotem, także lecimy dalej. Przechodzimy do Paradiso. I już mamy moje ulubione Paradiso, a jest to zdrapeczka tym razem z numerem czwartym. I lecimy od razu po pierwsze nasze symbole, a zaczynamy od delfina oraz motyla. Delfin i motyl. Pierwsza gra nie ma nic, w drugiej już jest motyl i jest już tutaj nawet w rogu delfin. Czy będzie coś jeszcze? Nie wiem, będzie. Już widzę, że będzie. Motyl i delfin. W czwartej rubryce nie mamy nic i na samym dole jest jeszcze tutaj motyl, ale już bez delfina, ok. Lecimy dalej i mamy tym razem napój oraz palmę. W pierwszej rubryce nie mamy nic, w drugiej też nie ma nic. Dalej jest napój pod motylem.
W czwartej jest pusto, a więc na samym dole musi być i jest palma. Ok. Będzie tu coś jeszcze? Nie, tutaj już nie będzie. Będzie napój. Jest napój jeszcze tutaj w jednej linii. Dalej jest pomarańcza oraz deska. Pierwsza nic, druga jest deska. W trójeczce mamy pusto, czwórka jest pomarańcza. I na dole będzie coś, będzie. Będzie jeszcze deska. Dobra, mamy wszystko. Na końcu tego rzędu jest żółw oraz jest wodolot. Żółw i wodolot. Pierwsze dwie nie mamy nic. Tutaj też nie ma nic, a więc, a więc żółw jest tutaj i wodolot jest też w piątej grze. Ok. Mamy teraz falę oraz piłkę. Piłka jest w samym rogu. W trzeciej grze nic. Czwarta jest kolejna fala. Niestety mało symboli bardzo w tej grze, a więc teraz może sypać znaczkami z tej rubryki. I na dole jest jeszcze jedna fala i to w takiej bardzo fajnej linii, dziesięć tysięcy. No, byłoby rewelacyjnie, no ale sami wiecie, jakie są szanse na taką kwotę. Okulary i arbuz. Pierwsza, druga rubryka, nie mamy nic. Są okulary. Jest i arbuz jeden i drugi. I nawet okulary jeszcze tutaj są. I są kolejne. Jedne, drugie i trzecie okulary. Dalej mamy kotwicę oraz lody. Pierwsza gra nic, druga nie ma nic. Dalej trójka też nie ma nic. Tutaj jest dopiero kotwica i są też lody. Czyli tak jak mówiłem, teraz akurat te symbole będą wpadały. Jest jeszcze jedna kotwica i są tutaj, zobaczcie, jedne, drugie i trzecie lody. Strasznie dużo symboli w tej dolnej grze, ale to wiecie jak to jest. Zawsze będzie gdzieś brakowało po jednym, bo przecież nie może ich być inaczej. Serce i liść. Serce jest w samym środku. Jest liść. I na dole, na dole już nie mamy nic. Już tutaj znaki wyczerpaliśmy chyba. Już za dużo tutaj mamy tych znaków na dole.
Parasol oraz tęcza. Pierwsza nie ma nic, druga pusto. Trzecia nic, jest tęcza tutaj, a więc parasol musi być. I nawet z tęczą jest, zobaczcie. Ale linia się tutaj też wytworzyła na pięć tysięcy, tylko mewy brakuje. Dwa ostatnie symbole, a jest to torba oraz ryba. Ryba jest na samym początku i jest też torba. Tutaj już nie ma nic, tutaj jest jeszcze jedna torba i jest też ryba. I na dole już chyba nic nie będzie. Nie, będzie jeszcze torba, ale to już nic nam tutaj w naszej sytuacji niestety nie zmienia. Sprawdźmy sobie jeszcze kontrolne na sam koniec, albo z jednej, albo z drugiej. I trzy różne oczywiście, co świadczy o tym, że zdrapka jest pusta lub jest wygrana powyżej tysiąca złotych, czy tam od tysiąca, chyba od tysiąca złotych już zdrapki mają trzy różne kontrolne, a ja oczywiście widzę tutaj, że nie mam nic. Także przechodzimy już do ekstra linii. I mamy już ekstra linię i jest to zdrapeczka z numerem osiemnastym i też bardzo lubię tą zdrapkę, bo też dawała ta zdrapka nam zarobić. To w niej chyba też tak, to w niej też było sto złotych. Ok, lecimy po pierwsze symbole, a zaczynamy od lodów oraz słonia. Tutaj będzie troszkę więcej zabawy niż w tych zwykłych superliniach, bo jednak ta zdrapka jest troszkę dłuższa. Lody i słoń. I lody są na samym początku już i nawet jest też słoń. Na niebieskim polu mamy jeszcze słonia i już na zielonym widzę, że są lody. I nawet zobaczcie, ile tutaj jest od samego początku tych symboli. Jeszcze jeden słoń. Dalej będzie coś jeszcze, czy nie będzie już? Okej, tutaj na razie nie widzę nic. Jest słoń znowu. I jeszcze jeden. I na samym dole jest jeszcze słoń. Dobra, no zobaczcie sami, ile tutaj jest symboli. Chyba lepiej jest dopłacić to pięć złotych i jednak wybierać te ekstra linie, bo tu jest, wydaje mi się, że są większe szanse. Może się mylę, ale klucz i serce. Pierwsza gra nie ma, druga nie ma, trzecia nie ma nic, czwarta też nie ma nic. Dalej lecimy. Na razie nie ma nic. I chyba tak będzie do samego końca. Chyba nie ma ani jednego, ani drugiego symbolu. Jeszcze sobie zerknę tak na szybko, ale, ale chyba nie ma. Czyli też pusty przebieg. Rolki oraz piłka. Pierwsza gra nie ma nic, druga nie mamy nic. Są rolki na niebieskim polu. Dalej lecimy sobie niżej. Na razie nie ma nic.
Na niebieskim coś będzie? Chyba nie będzie. I na samym dole mamy rolki, ale piłki no szkoda. Dalej mamy kwiat oraz sakwę. Pierwsza gra nic. Druga jest kwiat. O i tutaj będzie tylko krabu. Kraba brakować. Jest i sakwa, czyli kolejna linia fajna. Na pomarańczowym jest jedna i druga sakwa. Tutaj nie mamy nic i lecimy już sobie na sam dół. I tutaj też już nie będzie nic. Ok. Dalej, co my mamy dalej? I mamy dzwon oraz koronę. Te symbole chyba gdzieś tutaj były, z tego co kojarzę. Tak jest. Korona jest na samym początku. Idziemy troszkę niżej i jest dzwon. Tutaj nie mamy nic i przechodzimy na sam dół. I na samym dole mamy jeszcze koronę. Ok. Chyba wszystko, nic nie przegapiłem, mam nadzieję. I teraz mamy biedronkę i leżak. I leżak jest tutaj na samym początku, już go kojarzyłem. I nawet jeszcze jeden. Lecimy niżej. Jest kolejny leżak na zielonym polu. Tutaj nie ma nic. Tutaj jest jeszcze jeden leżak. Idziemy na dół. I jest biedronka. Jest i leżak. Dobra, połówka chyba już jest za nami. Jest kilka ciekawych linii. Klapki i tęcza. Klapki i tęcza, drodzy Państwo. Są klapki w samym środku. Tutaj nie ma nic. Tutaj też pusto i jest tęcza. I jeszcze jedna tęcza i tutaj mamy jedne i drugie klapki. Idziemy na dół. Jest tęcza i tutaj jest tęcza razem z klapkami w jednej linii. I na dole już nie ma nic. Dobra. Teraz mamy księżyc oraz łódź. Księżyc jest na dole i jeszcze jeden.
Na niebieskim nie ma nic. Na tutaj zielonym mamy łódź, jedna i druga. Jest i księżyc. Dalej, dalej mamy kolejny księżyc, czyli tutaj jesteśmy przyblokowani mocno przez monetę z tego co widzę. Bo chyba nas blokuje na dwie linie. Jest księżyc jeszcze jeden razem z łodzią i na dole jest jeszcze tutaj jako pierwszy symbol w tej linii łódź. Dalej mamy cytrynę oraz podkowę. Cytryna i podkowa. I tutaj zobaczcie, jest podkowa i tutaj będzie do arbuza nam brakować. Jest podkowa kolejna i znowu moneta. Tutaj też moneta, czyli no chyba nas na trzy linie moneta blokuje. Tutaj mamy jeszcze jedną podkowę i lecimy dalej. I mamy czapkę oraz kości. Kości są na samym początku i krab też nas tutaj blokuje trochę. Czapka jest kolejna. Jeszcze jedna się trafiła czapeczka. Na pomarańczowym polu nie ma nic. Niżej tutaj też nie ma nic. Na niebieskim jest czapka i kolejna, kolejnej monety brakuje. I na samym dole już nie ma nic. I chyba sześć symboli do końca nam zostało. I mamy słońce oraz ptaka. To już będzie szło szybko. Tu już nie za wiele zostało tych symboli. Mamy słońce. Kolejne słońce. Jest i ptak. Jeszcze jedno słońce i tutaj jeden i drugi ptak. I cztery symbole do końca. I mamy teraz balony oraz, oraz rower. Mamy balony. I tutaj mamy jeszcze na niebieskim balony i na zielonym balony. I dwa symbole do końca. I co my tutaj mamy? Mamy popcorn i di- mamy diament. I chyba w ogóle tych symboli niestety nie ma. Chyba w ogóle ich nie ma, nie kojarzę ich. Popcorn jest, ale to nic.
I na dole już tutaj nie ma nic. Sprawdźmy sobie jeszcze na wszelki wypadek te kontrolne, ale oczywiście trzy różne. Brakło po jednym symbolu, tak jak zwykle krab, moneta, by tutaj no, diametralnie zmieniły sytuację. A więc możemy przejść do szybkiego podsumowania. Na cztery drapane zdrapki jedna okazała się wygrana. trzydzieści złotych kosztował odcinek, pięć złotych jest zwrotu, a więc teraz pewnie widzicie tablicę z wynikiem i będziemy sobie to wszystko tak przez cały miesiąc sumować i zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie, jaki będzie minus, bo powiem Wam szczerze, że nie wierzę w to, żeby był plus, ale to jest lotto, różnie może być. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Widzimy się już pojutrze w środę. Trzymajcie się, hej!